Farska o tych polskich uroczystościach związanych ze ślubem księcia Williama i księżnej, już to możemy powiedzieć, Catherine, już nie Middleton. No właśnie, czy zmienia się nazwisko, czy nie zmienia się nazwisko?
Nazwisko pozostaje, dojdzie tylko ten dodatkowy tytuł Cambridge, tak.
Księżnej Cambridge.
Księżnej Cambridge.
Tak.
Catherine
Ja podejrzewam, że nazwisko będzie chyba mniej używane te, w tej chwili, w, tej, w tych okolicznościach, w tym przypadku, ale y, zobaczymy.
Middleton.
No, z pewnością y, będzie się przywoływało y, jako tę dawną Kate Middleton, księżną.
Ale ona wzięła nazwisko po mężu, tak zadeklarowała.
To tym bardziej.
Panie doktorze, pan wspomniał o, o tym, że suknia ślubna Elżbiety drugiej była problemem politycznym. Dlaczego?
To była bardzo głośna sprawa właśnie, jeśli chodzi do, do taki przedmiot badań politologów, nie tylko historyków, dlatego że wówczas rządzili lejberzyści. Wielka Brytania była biedna, kartki obowiązywały nie tylko...
czterdziesty siódmy rok.
Tak, kartki obowiązywały tak zwane kupony na, na zakupy, również nie tylko jedzenie, ale i rzeczy takie jak tkaniny. I ta właśnie suknia ślubna, po pierwsze był problem, ile ona będzie kosztować. I kosztowała oficjalnie nieco ponad tysiąc pięćset czy tysiąc dwieście funtów, natomiast problem był, z jakiego materiału zostanie wykonana. I to się stało tematem debaty publicznej, parlamentarnej. I doszło do debaty w parlamencie i cały problem chodziło o to, żeby nie był to materiał importowany, w tym przypadku chodziło o słynny jedwab lyoński importowany z Francji. I projektant sukni, Norman Hartnell, powiedział, to był bardzo znany kostiumolog, wówczas już miał swój dom mody, stwierdził, że jest to oczywiście jedwab, ale był to jedwab wyprodukowany przez jedwabniki chińskie, ale pracujące na terenie Brytanii, jedwab z Kentu, suknię uszyto w Londynie i sarkastycznie powiedział, powiedział coś takiego, że z całą pewnością te jedwabniki są chińskie, ale z Chin niekomunistycznych. I dodał, że rzeczywiście uszyto drugą suknię z jedwabiu tego lyońskiego, ale już taką suknię, którą królowa miała po, na ten miesiąc ślubny, na ten okres, kiedy składała oficjalne wizyty, dziękując za prezenty, co jest wpisane w protokół, w ceremoniał. I to była suknia, o której też mówił oficjalnie projektant i powiedział, że to jest jedwab, ale z jego zapasów, które on kiedyś miał. Więc bardzo dokładnie wyjaśniano, tak tłumaczył i też był dyskusyjny był problem na przykład pewnej kolekcji uszytej dla królowej, czy nie jest to zbyt krótka spódniczka na przykład.
Tłumaczył się.
To był problem polityczny, czy królowa może nosić, to już moda się zmieniała, czterdziesty siódmy rok, na tyle krótką spódniczkę i czy miała prawo do trzystu kuponów tych specjalnych właśnie. Więc to polityka wkracza w te kwestie, ale mm, później wszyscy Czekali na ten ślub tak jak i dzisiaj i kochali królową, i kochają.
A to też świadczy o tym, że królowa nie chciała się odrywać i, i nie chciała pokazywać, prawda, że jest królową i, i wystawnie nagle, prawda, wystąpi, ale właściwie chodziło o to, żeby właśnie pokazać, że tutaj ta suknia jest tu stąd, jedwabniki jedwabnikami, no.
Tak,
No wcześniej dała się sfotografować jako mechanik podczas drugiej wojny światowej, dobrze pamiętam?
tak, tak. Wielokrotnie zresztą występowała w sportowych, mamy w sportowych strojach, grała w, w krykieta, grała w tenisa.
W strojach, tak, tak, tak.
To były niby też paparazzi, znamy te zdjęcia nawet z pierwszego oficjalnego spotkania z Filipem, niby przypadkowe, ale wiemy właśnie jak gra, czy partię tenisa właśnie no, wówczas.
I dopiero potem ją oceniano jako nie najlepiej ubraną.
To było takie, kiedyś przeczytałem takie piękne zdanie, jeśli chodzi o gust muzyczny królowej, że jej gust był gustem raczej wielu niż niewielu.
To bardzo ładnie i dyplomatycznie powiedziane. Pani doktor, nie mogę o to zapy- nie zapytać pani jako politologa, ślub księcia Williama i Catherine Middleton ma znaczenie polityczne, ma jakieś konsekwencje polityczne?
W tej chwili nie ma konsekwencji politycznych, poza tą jedyną, że ewentualny przyszły następca tronu, oczywiście w kolejności, drugi ma żonę i można powiedzieć, że w tej chwili jest takim kandydatem, można powiedzieć, no nie chcę powiedzieć idealnym. Jego ojciec jest o tyle obciążoną osobą, jeśli chodzi o tę rodzinę królewską i przyszłego, i, i, i oczywiście konto przyszłego następcy tronu, z uwagi na te wszystkie perypetie, które wiązały się z jego byłą żoną i, i oczywiście te, te wszystkie sytuacje separacji, sytuacje właśnie takiej, można powiedzieć, napięcia między tymi dwiema osobami, które z drugiej strony można powiedzieć, że zbliżyły trochę tę rodzinę królewską do, do, do pozycji przeciętnego człowieka. Brytyjczycy, jak i my, ludzie spoza Zjednoczonego Królestwa, zauważyliśmy, że tamci ludzie mają takie same problemy jak każdy z nas, jak każdy przeciętny człowiek.
Przepraszam bardzo, muszę przerwać, bo właśnie na balkon pałacu Buckingham weszła młoda para, książę William, księżna Catherine. No i czekamy na to, o czym rozmawialiśmy, czyli na ten małżeński, pierwszy oficjalny, publiczny pocałunek.
Ja przygotowując się do Państwa przejrzałam doniesienia internetowe. Z tego, co się dowiedziałam, wiele bukmacherskich zakładów zostało właśnie postawionych. Jakiego typu to będzie pocałunek? Czy to będzie pocałunek w policzek, tak, czy w usta?
Pocałunek i ile będzie trwał.
Są to, jest to temat, który zajmuje spekul...
Dzisiaj spekulacje, tak, tak, te sekundowe wyliczenia.
Tak. Absolutnie tak. I, i Brytyjczycy chętnie stawiają.
Pojawiła się królowa.
Myślą Państwo, że będą Brytyjczycy odliczać?
Szczególnie ci, którzy postawili sześć w porywach do dziesięciu funtów, jak to przeciętnie obliczono. Z pewnością tak. Jak zresztą słyszeliśmy w Państwa relacji wcześniejszej, wiele osób przecież przyszło po to przed pałac, żeby właśnie tę chwilę móc zarejestrować we własnej głowie, jak słyszeliśmy opowiadać nawet własnym dzieciom.
Ależ oni budują napięcie. Panie doktorze, o, jest ojciec Catherine.
Tak, tak, jest to.
Panie doktorze, pan przyniósł mi ściągę pięć i trzy dziesiąte sekundy. To był najdłuższy królewski pocałunek holenderskiej pary w dwa tysiące drugim roku.
O!
Uwaga!
O, króciutko.
Króciuteńko. E, ja myślę, że Londyńczycy są zawiedzeni.
No, ty, teza, tak, ja też myślę, że to właśnie o czym pani doktor mówi, że, że czekali te zero przecinek cztery dziesiąte sekundy Diana z Karolem, więc myślę,
To jest...
To chyba nawet
że
Ja myślę, że to...
dłużej.
to, a może będą musieli powtórzyć, no, a może to nie był ten właściwy, tylko próba.
Albo może... Albo może...
Co pani doktor?
To już mógł być, prawda?
Pani też jest zawiedziona, pani doktor?
Ja, ja nie jestem zawiedziona. Ja uważam, że jeśli zero przecinek cztery sekundy trwał pocałunek Diany i Karola, to może było pewne nawiązanie. Tych nawiązań było sporo, Państwo również wskazywali. Może to nie jest ten właściwy, albo tych właściwych już było kilka, a to jest ten, który pojawił się po prostu na balkonie. I, i, i może
Pocałunków niewątpliwie było wiele, ale ten oficjalny, pierwszy właśnie mogliśmy obejrzeć.
Ten jest później liczony, tak, formalnie w tych tabelkach później się znajduje, kiedy porównują, tak, tak.
później się znajdzie jako, jako historyczna chwila.
No.
Czy mógł być trochę dłuższy? Zawsze.
Panie doktorze, no niestety w pana tabelce ten pocałunek raczej pierwszych miejsc nie będzie zajmował.
Oczekiwana, ale no cóż.
Ale jeśli chodzi o oczekiwanie i o napięcie przed, ja myślę, że jako jeden z pierwszych.
Tak.
To jest ten moment kolejny, ważny w dzisiejszej ceremonii.
Ale
O czternastej trzydzieści nad pałacem Buckingham mają przelecieć samoloty sił powietrznych R A F. Między innymi samolotów z drugiej wojny światowej i z Wielkiej Bitwy o Anglię, w której ogromną rolę też odegrali Polacy i polskie bataliony, polscy myśliwcy.
polskie.
Ale i królowie również, monarchowie, którzy wspierali swój naród, byli z nim w trakcie bombardowań. Przecież królowa matka, y, absolutnie tak. I, i, i królowa Elżbieta to było to, to bardzo dobrze i bardzo mocno się moim zdaniem tutaj w czasie bombardowań razem z Londyńczykami y, wspólnie y, dzielili ten los i strach i, i, i to zagrożenie.
Tak bardzo dobrze byli postrzegani, tak, ten okres wojny, tak, był w czasie bombardowań Londynu przecież i,
Więc moim zdaniem właśnie to, że królowie w takich momentach, monarchowie brytyjscy nie odstępowali, są, jest istotne.
i też pamiętam te zdjęcia po pożarze, kiedy już y, późniejsze, y, które my pamiętamy, y, O,
O, i jeszcze jeden.
Znowu się pocałowali.
tak, to...
Był kolejny pocałunek.
Ja myślę, że to będzie taka seria.
Tak, tak, to, to będzie...
A to będziemy sumować wtedy, czy liczyć ten najdłuższy?
No to jest kłopotliwe, dotychczas widocznie nie, nie umieszczano tego w tabelkach.
Bo to jest inny ślub, to są inni ludzie, to jest dwudziesty pierwszy wiek i bardzo naturalnie i bardzo fajnie.
Ale bardzo naturalnie.
To nie jest ani wymuszony długi, długi ani, ani jakoś specjalnie.
Widzimy właśnie samoloty, które nadlatują nad pałac Buckingham. Także te historyczne.
A po raz pierwszy były aplikacje na iPada zrobione, na przykład zaproszeń ślubnych, nie zaproszeń, tylko programu ślubnego można było kupić. No, więc to jest znak czasu, to się zmienia.
Tak, tak, tak. No to są też młodzi ludzie, no przypomnijmy, dwudziestodziewięcioletni, no to, to jest też in, inaczej pewnie postrzegający właśnie takie relacje międzyludzkie.
To znaczy oni są młodzi, ale już na tyle dojrzali, że w tę rolę wstąpią błyskawicznie.
Tak. Wstąpią, myślę,
Tu jeszcze ten kontekst jest ważny wyboru daty ślubu, bo to jest bardzo przemyślane. W przyszłym Pałac Królewski chciał właśnie, żeby ten ślub mniej więcej w tym okresie się odbył, z uwagi na to, że przyszły rok już jest bardzo napięty, ponieważ będzie wielki jubileusz królowej i już trwają przygotowania i podobno Elżbieta druga nie chciała, aby to nałożyło się, czy odebrało nieco tego blasku, też olimpiada, więc to wystarczy.
zbiegły się. Tak.
Dlatego ten ślub miał się w tym momencie odbyć i następne spotkania młodych są starannie wyreżyserowane. Już prawdopodobnie będzie spotkanie, kiedy Obama przyjedzie niedługo do Europy i ma być ich po, po podróży poślubnej, ich spotkanie krótkie wtedy.
Mhm.
Nie pozwalają poddani zejść książęcej parze z balkonu.
Nie pozwalają, bo długo czekali na takie wydarzenie.
Ale klimat też inny, panie redaktorze, proszę zwrócić uwagę, to samo zdjęcie, ta sama sytuacja, ten sam balkon, bo zdjęcie nie to samo.
Więc właśnie chciałem to Państwu pokazać. To jest zdjęcie z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku ze ślubu, o którym już wielokrotnie dzisiaj mówiliśmy, ślubu królowej Elżbiety. I oprócz tego, że jest na niej cała królewska, prawie cała królewska rodzina, książę William i Catherine już schodzą z balkonu. Oprócz tego, że jest tutaj cała królewska rodzina, jest tutaj także jedno zdjęcie w drugim rzędzie, nie wiem, czy Państwo je widzą, na którym, na którym król, pozdrawiając tłumy, trzyma w ręku papierosa, co skutecznie odnotowali dziennikarze. Czy podczas tej dzisiejszej ceremonii już wychwycił pan jakieś takie niezręczności, wpadki?
To lata czterdzieste. Komentując, nie byłem, nie oglądałem wszystkich momentów tak dokładnie tych sytuacji, natomiast była tam pewien moment, na który zwróciliśmy w studio uwagę, mianowicie, i to przecież oficjalna relacja, dosyć rozbawiony właśnie drużba best man, kiedy przed rozpoczęciem ceremonii ślubnej No, chichoty, jak coś ich rozbawiło strasznie, nie wiemy, bo i pan młody, i drużba zaczęli się nagle śmiać, drużba, czy brat troszkę mocniej i ci młodzi byli szalenie, ale pogodnie rozbawieni, jak ją coś zapewne dostrzegli, zdarzają się takie wpadki. Pamiętam Czarny Rycerz. Któż to był Czarny Rycerz w czterdziestym siódmym roku w ślubie, w czasie uroczystości ślubnej Elżbiety też było strasznie trudno o miejsca, losowano je. Pewna lady przemyciła małego Pekińczyka, którego trzymała w mufce przez całą uroczystość ślubną i nie szczekał piesek, ale przeszedł do oficjalnej biografii królowej, więc na pewno jutro usłyszymy o tym.
Może, może ten śmiech był po prostu sposobem na odreagowanie tego gigantycznego stresu, co do którego nie mamy wątpliwości.
Nieco... Coś się działo, nie? To było widać, że oni się z czegoś lub jakaś sytuacja była, do której nawiązali.
Rozbawiła ich.
Tak, myśmy nie widzieli, to było poza kadrem kamery.
Bardzo dziękuję pani doktor Małgorzata Kaczorowska z Instytutu Nauk Politycznych Uniwersytetu Warszawskiego, doktor Janusz Sibora, badacz dziejów ceremoniału królewskiego Uniwersytetu Gdańskiego.
Dziękuję.
Cały świat, dziękuję państwu bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Cały świat patrzy w stronę Londynu i obserwuje uroczystości, które cały czas trwają, jeszcze przez wiele dni będą trwały, ale my e, zmieniamy temat. E, Nie, nie zmieniamy tematu, prostują wydawcy. Stało się to na oczach prawie dwóch tysięcy gości zgromadzonych w opactwie westminsterskim. Setek milionów przed telewizorami książę William i Kate Middleton wypowiedzieli sakramentalne tak. William nałożył Kate obrączkę z walijskiego złota, sam zdecydował, że nie będzie nosił tego symbolu małżeństwa. Przypomnijmy sobie tę chwilę.
I, William Arthur Philip Louis,
I, William Arthur Philip Louis,
Ja, William Arthur Philip Louis,
take thee, Catherine Elizabeth,
take thee, Catherine Elizabeth,
biorę ciebie, Catherine Elizabeth,
to my wedded wife,
to my wedded wife,
za moją poślubioną małżonkę,
to have and to hold from this day forward,
to have and to hold from this day forward,
by być z tobą od dziś na zawsze,
for better, for worse,
for better, for worse,
na dobre i na złe, w bogactwie i w biedzie,
for richer, for poorer, in sickness and in
for richer, for poorer,
w chorobie i zdrowiu,
health, to love and to
in sickness and in health,
by kochać cię i
cherish,
to love and to cherish,
miłować,
till death us do part,
till death us do part,
póki nas śmierć nie rozłączy, zgodnie ze świętym
according to God's holy law,
according to God's holy law,
prawem boskim.
and thereto I give thee my troth.
I to ci przyrzekam.
and thereto I give thee my troth.
I, Catherine Elizabeth,
Ja, Catherine Elizabeth, biorę ciebie, Williamie Arturze Filipie Louis,
take thee, William Arthur Philip Louis,
Thee, William Arthur Philip Louis,
to my wedded husband, to have and to hold from this day forward,
za zaślubionego mi małżonka, by być z tobą od dziś na zawsze,
have and hold from this day forward, for
for better, for worse,
na dobre i na złe,
better, for worse,
for richer, for poorer,
w bogactwie i w biedzie,
richer, for poorer,
in sickness and in health,
w chorobie i zdrowiu,
in sickness and in health,
to love and to cherish,
by kochać cię i miłować,
love and cherish,
till death us do part,
póki nas śmierć nie rozłączy,
till death us do part,
according to God's holy law,
zgodnie ze świętym prawem boskim.
according to God's holy law,
I to ci przyrzekam.
and thereto I give thee my troth.
and thereto I give thee my troth.
Bless, O Lord, this ring, and grant that he who gives it and she who shall wear it may remain faithful to each other and abide in thy peace and favor and live together in love until their lives end.
Niech Bóg pobłogosławi te obrączki i niech noszą je, będąc sobie wierni, i by żyli w pokoju, w miłości do końca swego życia.
Through Jesus Christ our Lord.
Na Jezusa Chrystusa, naszego Boga.
Amen. With this ring I thee wed.
With this ring I thee wed.
Tą obrączką Cię zaślubiam,
With my body I thee honor.
With my body I thee honour.
ciałem mym Cię wielbię
And all my worldly goods with thee I share.
i wszystkie me dobra doczesne z Tobą dzielę.
And all my worldly goods with thee I share.
In the name of the Father,
W imię Ojca
In the name of the Father,
and of the Son,
i Syna,
and of the Son,
and of the Holy Ghost.
i Ducha Świętego.
and of the Holy Ghost.
Amen.
Amen.